Witajcie, szanowni państwo. Cieszę się, że odwiedziliście mój kanał. Dziś prezentujemy Wam Mantę SPK5004, potężny głośnik z funkcją karaoke. Dzięki niemu będziecie mogli zorganizować profesjonalny turniej karaoke, nie wychodząc z własnego domu. Taka zabawa sprawi, że każda impreza stanie się bardziej atrakcyjna, a każdy uczestnik poczuje się jak gwiazda na scenie. Przyjaciel z pracy przyniósł ten sprzęt, ponieważ grał bardzo cicho. Dzisiaj go rozebrałem i udało mi się zidentyfikować przyczynę niskiego poziomu głośności tego fascynującego urządzenia. Jeśli macie podobny problem, nie wyrzucajcie tego sprzętu. Zawsze możecie się do mnie zwrócić, z chęcią pomogę go naprawić. Przyczyną tego problemu było niewłaściwe połączenie. Podczas transportu tego urządzenia doszło do poluzowania kontaktów, co spowodowało obecną sytuację. Wibracje i inne czynniki mechaniczne wpłynęły na to, że to urządzenie przestało działać. Ale dzięki moim ręce i magii udało się przywrócić życie temu urządzeniu. Tak więc, jeśli masz problemy z jakimkolwiek urządzeniem, serdecznie zapraszamy do nas. Zawsze chętnie pomożemy i przywrócimy życie temu urządzeniu.